Jest taki jeden gatunek wodnej bestii, przemierzający ogromne dystanse, żyjący zarówno w wodzie słodkiej i słonej, na potyczkę z którym wędkarz potrafi czekać nawet piętnaście lat, rok w rok próbując przechytrzyć tę rybę. Mowa tu oczywiście o troci wędrownej. W celu przeżycia potyczki z tą śliską spryciarą wybraliśmy się na północny zachód w składzie liczącym trzech zapalonych wędkarzy. Storek, a k a typ od ryb, mający na swoim koncie sześć pięknych troci. Fifen Wędka, uganiający się już trzeci sezon za pierwszym trociowym braniem oraz Wzemisław, który drugi raz w życiu myśli o troci nad wodą. A co z tego wyniknie? Dowiecie się już za momencik, tylko na kanale Wędkuj z Marcinem!
Piękne miejsce. Będzie fest. Co? Był? Tak. Oh yeah. Pierwszy kontakt. Ale to dobrze, następny będzie. Fifen, masz jakąś mini agrafkę? W którymś z pudełek. Ile ich tu masz? dziesięć?
Dwa.
I są od razu. Mikado. Mm, moja ulubiona firma.
Wiesz, Storecki śmiał branie?
Słyszałem. Ty, ryba mi wyszła do tego. Widziałem ją. Błysnęła mi ryba do tego. Tam spod tego drzewa. Miałem walnięcie, normalnie widziałem błysk.
To był on. To był on bankowo. Jestem pewien, że właśnie miałem go po raz drugi. Kurde, miał już brania. Miał już brania dwa. Wywalony w tą rybkę. Nie była duża. A może jeszcze jeden rzucik. Tak po chwili. Może się nie ukuł. Myślę, że za lekko go wciąłem, ale na mega wolno prowadzonego woblera. Nie musiało być branie. To raczej był patyk. Branie nieco różni się od patyka. Jak jesteś prosem, to umiesz to odróżnić. Mniej więcej.
Teraz ja. Kurde. Miałem pstrąga.
Teraz? Dawaj. Łowisz go jeszcze raz. Tutaj?
trzydzieści, kurwa, tutaj z tego ciemne, ciemnego wyszedł na ten, na ten żółty.
Uuu.
No nie wiem, one nie powtarzają. Ja nie wiem.
Jeden powtórzył, ale musiałem się o niego wystarać trochę.
No to widzisz, to może dlatego mi nie powtarzają, bo ja po trzech rzutach jak nie powtórzy, to spierdalam.
Ale tam jest fajne. Fifen stracił nadzieję. Ledwo się rusza zmarznięty. Widzę, że łowisz na pomarańcz. Ja również.
Hej. Hej. Hej.
Help. Help. Ale mam zdobycz zarąbistą. Wyciągnąłem woba. Moim wobem. Patrz jaki kolor stary. Na ten kolor złowiłem kurna największego pstrąga mojego. Tylko że w wydaniu Fury.
No, sorry.
Ale dobre, ale to będzie kurde dobra przynęta.
Jest. Bo ja raczej tego nie mówiłem. <laughs> Ja raczej nic nie mówiłem, to, to raczej on był.
A, okej. Spoko, nie bój się.
Tak. W porządku, nie? Ja okej.
Jaki maluszek słodziutki.
Ale piękne kolorki.
Proszę Państwa, udało się, mamy troć.
Co to za ryba?
Zobaczcie.
Ale łowca?
Piękna. I Marcin tutaj też w telewizji.
No pewnie.
Dobra, patrzcie.
Dawaj zanim umrze. Siu.
Wow.
Ale poszedł. Jest ryba dzisiaj. Miała być ryba, jest ryba. Chłopie.
Ja mówiłem, no.
<laughs> Oh yeah.
Na woblera. Człowieku, ja nie wiem, jakim cudem on w ogóle chciał zmieścić go do ryja.
<laughs> Żarłok. Dobre żerowanie widać mają. No, miałem branko pstrąga przed chwilą właśnie. Leci. Na Szczecin. Kurwa!
Dzisiaj łowimy troć, to nie jest żadna płoć.
Ryby, troć, kurna, pstrąg, je!
Że gdy troć w rzece przepływa, to jest nadzieja, że ten dzień ty wygrywa.
Dobra, ty jedź, człowieku, bo ty tak wolno jeździsz.
Ja wolno jeszcze?
Lecimy, kurna, złowić rybę taką wielką!
Ja wolno jeszcze? Ja wolno jeszcze? Ja wolno jeszcze?
Chłopie, jak ty rzucasz tak, że bierzesz tą żyłkę, kurna? Tutaj. I jakoś robisz. Ja tak nie umiem.
Trzymasz sobie. Rozpuszczasz jak najdalej, rozbujasz i jak jest blaszka przy tobie.
Ja chcę tak zrobić.
Chyba no to jest najlepsze rzucanie. Tak, podchwytliwe.
Szybciej, czyli jeszcze więcej to wypuszczasz.
No jak musisz to bujnąć tak, żeby to było praktycznie. Patrz, czekaj. Żeby wobler był gdzieś w tym miejscu, gdzie moja dłoń teraz. Żeby był tak, wiesz, pionowo. Znaczy poziomo.
O kurna. Dobra. <laughs> S.
Każdą szparkę idzie tym trafić.
No, będę chyba tak rzucał dzisiaj cały dzień, żeby to sobie wyćwiczyć.
<laughs> Jest czuta ryba.
Aha. I to chuj.
Jak tam, Fifen, czujesz zdobycz? Czujesz, że będzie ryba?
Dzisiaj czuję, że będzie ryba.
Bardzo słusznie. Słusz? Słusz?
Jajko.
Piękne miejsca. Żebym tylko się na drzewo nie wbił. Przejdę tam, przekręcę hamulec. Schodzi głęboko. Tak jak chciałem. Pierwszy raz łowię na tego woblera.
Jak będę za ryjapę, to znaczy, że mam troć i kurwa musisz biegnąć, żeby mnie nagrać.
A co z pstrągiem?
Co?
Pstrąga sobie sam zrobisz?
No, pstrąg też. Ale ja nie złowię raczej na coś takiego pstrąga.
Ta? To na to. Ja liczę na to, na pstrąga.
Uwaga.
Pstrąg i troć. To jest cel tej przynęty. Kurde, jeszcze mi nie wychodzi. O kurde. Uff. Sukces.
Nie.
Fifen ma pstrągala. Uuu. O chłopie. Mocz łapę.
Oczywiście nie mam GoPro. A ja mówiłem przed chwilą, że złowię na to tylko troć, a pstrąga nie.
Ja mam wszystko. No widzisz. Ha!
Dobra, dawaj wodę.
Już masz wszystko.
Wszystko jest?
To jest taki pstrągal stary. O kurna, a na jakiego woba wziął? Ja cię nie mogę. Dobra, dawaj go do wody szybciorem. Hak bezzadziorowy, pyk.
I lecimy. Dawaj, szybciorem, szybciorem, już leci.
Leć, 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 stary.
Zesrał się, zobacz, on stary, o kurwa, ale on wygląda. O, już go puszczaj.
Złowiłem pstrąga z kupą, nie jest to troć, ale...
No i co go rzuciłeś, kurna?
Przepraszam.
Trzeba było go, kurwa, do wody włożyć.
Minuta ciszy dla pstrąga.
Gościu. Ja pierdolę, no. Co za amator, co za amator.
Minuta ciszy.
Nie wie, jak szanować rybę.
Minuta ciszy.
Ja liczę na grubo większego. Albo trociowatego. Zobaczymy ten wobler. O, matko. Tak go czuję. Widzisz, stary, każdy wobler do siedmiu ośmiu centymetrów to dalej wobler pstrągowy. Pstrąg to duża ryba. I bierze na pomarańczowy, bierze na taki, bierze na niebieski i na różowy. Niekoniecznie małe przynęty. Moja wędka szesnaście gram wyrzutu, a trzydzieści. Myślę, że idealna pstrągówka. Taka, jaką właśnie chciałem.
Kurde, chciałbym troć. Moja mama to troci.
Widziałeś to?
Ale wiesz, jak się poślizgnął, jebnął głową o tą korę, zemdlał.
<laughs> Nie jedną głową.
Najpierw się śmiał, a później był w takim szoku.
No, nieźle, co?
Albo najpierw w szoku, a później bym się śmiał.
<laughs>
Różnie mogłoby być.
Fifen stracił nadzieję od razu, gdy przyszliśmy. Fifen jest bardzo zmienny. No. Jak ryby. Ryby też są zmienne, ale nie wiem, czy... No dzisiaj na pewno coś innego się dzieje, nie? Ale kurna... Ale jak dla mnie to dzisiaj pstrąg jest złowiony, nie? Strasznie hałasujemy w tym błocie, nie wiem, czy tu coś...
Ale wpadłem w bagno. Fifen, musisz mi chyba pomóc. <laughs> Musisz mi chyba pomóc. Nie wiem, no stary, nie mogę się ruszyć, kurna.
To jest walka o życie na trociach. Pół człowiek, pół gościca. Wyjdziesz stąd?
Nie wiem, stary. Kalosze mi się, chłopie, urwał normalnie.
Stary, po łowieniu. Utknąłeś tu na zawsze.
Tak?
No. I tak oto pożegnałeś się ze spodniobutami. I tak właśnie Marcin pożegnał się ze spodniobutami na koniec.
Zaraz stąd wychodzą. Wychodzą normalnie. Jeden jest i drugi, kurna. Widzisz to? Pyk.
Nie, stary.
Ja pintafole. Takie bagno. Kurna, gdyby nie ten pień, to ja nie wiem, kurna, co ja bym zrobił. Szwojsery, kurwa. A się wjebałem. Widzicie, jakie to niebezpieczne? No po prostu coś niesamowitego. Tak się upierdolić. Cały kurna. Mhm. Moje kurna ulubione jasne spodnie. Wiadomo. Zobaczcie. Tutaj dziura bobra. Tunel. A tu ja. Dziura po mnie. Wpadłem normalnie przez bobra. Przez to, że tak przyroda dobrze ukryła jego dziurę. Zasypała, zgniła i zrobiła. Nie do przejścia. Kurwa. Niesamowite. Ostrożnym trzeba być, niesamowicie. Sięgnąłem po radę Marcela w sprawie energii nad wodą. Mm. Mm. Mm.
Cześć, jestem Fifen, mam dwadzieścia dwa lata i lubię mówić coś, co jest nie na temat.
No to mogę sobie stąd już pójść. Złamałem patyki. Zaczepiłem, pomiąchałem. Miejscowa spalona. Masz? O, przy brzegu samym. Yeah, ale trocisko! Fifenos, ale złowił. O kurna!
On się nabrał.
<laughs> Nice. Zajebiście.
Ale jak wszyscy czekamy na ten moment, nie?
<laughs> Był już ten moment przed chwilą. <laughs> Mocarny.
Się nabrał.
Bardzo dobrze. <laughs> Chłopie, wiesz, że swoją magią bycia tutaj uwolniłeś mojego woblera? Z potrzasku? Kazałeś mi biec, zacząłem mocniej szarpać i złamała się gałąź. <laughs> No. A tak to pewnie bym zerwał.
Co?
<laughs> To było branie. Normalnie mi zarąbał. I to solidnie, ale nie trafił. Czułem to. Czułem to. Fifen, branie miałem przed chwilą. No. Takie kurna walnięcie, stary. Wędkę mi chciał zabrać. Czułem, jak się odbił normalnie. Zawinął w korpus, walnął mnie w kotwiczki. No fest, stary, tak się zawinął, czułem normalnie, jak się obraca, tak. Nie wiem, dużo, mocno strzeliła. Mówicie, że nawet małe tutaj mocno walą. Siedzi. Siedzi. Siedzi, stary. Aha, powtórzył. Nie jest jakiś ogromny, ale jest bardzo fajny. <laughs> Fajnie jest go tutaj poczuć. Uh. Patrz teraz, patrz teraz.
Właśnie cię nagrywam stary aparat. Tylko nie umiem za bardzo go obsługiwać.
Widzisz? Kropeczki.
Tylko ciebie nie widać.
Mnie nie musi być widać, to będzie widać jego.
No. Poszedł.
Poszedł.
Co powiesz?
Było git, nawet szybko wypuściłem. No.
Ale nie zmoczyłeś ręki przed podebraniem, ale...
Fajnie powalczył, dobrze. Zmoczyłem, zmoczyłem, zmoczyłem i nie zaprzeczysz mi, że zmoczyłem, bo zmoczyłem.
Jasne.
Hornet Salmo, na klasyka postawiłem, nie kończę na zero. Był pstrągal, fajnie powalczył. S. Lecimy po następnego.
To jest ten, co się uderzył przed chwilą?
Powtórzył, tutaj. Wyszedł. sto procent ten sam. I <laughs> Malutki, ale jest.
No.
W końcu, kurna. Teraz mogę łowić większego.
Rzeka nie narzeka, że musi płynąć szybko.
A na przytrzymanego woblera. <clears throat> Długo się musiał napatrzeć, żeby się zdecydować na branie. Wiosnę normalnie czuć. A jak jeszcze te słoneczko wyszło, o kurde. Niesamowicie zmienna pogoda. Niesamowicie fajowska. Dawaj, powtórzy. Mm. Ach, ale pięknie. Hmm.
Nie no, tam samochód stoi, widziałeś?
Ta?
No. Taki z wysokim zawieszeniem, to pewnie wędkarz jakiś przed nami.
Nieźle.
A mnie jest zimno i chciał do domu.
Tak, czemu?
Kupimy flaszkę. Walnę jointa. Gdzie jest ten typ od ryb? U, właśnie <laughs> się okaże.
Chyba właśnie zaraz się dowiemy.
Wiesz, że przed chwilą powiedziałem, gdzie jest typ od ryb i zadzwoniłeś?
Gdzie jesteście?
W lesie.
<laughs>
A ty? Daleko chyba. No dobra, no to widzę, że się świetnie bawisz, to nie przeszkadzamy. Na razie.
Zerwałem trzy czwarte pudełka pstrąga z tego. Liczę na wielgaśnego. Naprawdę totalnego ogroma. W tym roku będzie więcej takich rzek jak ta. Obiecuję. Zezwolenie jest. Wszystko jest normalnie w tym roku, jak nie w każdym. Wszystko załatwiłem. By czuć się safe, aby łowić pstrąg. A może troć?
Jest! Żartowałem.
Może tro- Twistera zrobiłeś. Ej, ja się mam serio, ja mam serio, stary. Serio, patrz. Serio?
Jo!
Nie nagrywam.
Złowił to! Powoli. Ja ci podbiorę.
Dobra. <laughs> Ziomy, mam normalnie trotkę. Patrz, jak się węda wygina.
Stary.
Siedzi! Stary na wahadło. Maciek Leszek powiedział, że złowił na wahadło. Ty, serce mi wali. Dawaj tego podbieraka, ona jest blisko. Jest za koniuszek, dawaj ją.
Chodź. Ja wchodzę do wody normalnie. Wędka w dół. Moczę nogi jak coś.
Ale się wygina.
Czemu troć?
Kur, poszła.
Nie! Ja pierdolę.
Od czego tak się stało?
Kurwa!
Walnęła cała żyłka normalnie.
Jebło plecionka.
Poszła plecionka.
Zerwała się plecionka.
Ja pierdzielę. Ej, ale to była taka z siedem dyszek, sześć może.
I to jeszcze kurwa z blaszką.
Masakra.
Hamulec miałeś na pizdę?
Nie, miałem dobrze mniej więcej. Czuję straszną lipę, no wina zdecydowanie zestawu. Źle zawiązana przynęta. Wiązałem blaszkę idąc po chodniku. Maciek na live'ie Fifena powiedział, żebym założył blachę, na nią złowię. Była na nią troć, no była. Kurde, taka dobra troć. Tak była, a tak nie ma. Taka strata. Matko jedyna. Kurczę, następnym razem będzie lepiej. Wiem, co poszło źle. Następnym razem pójdzie dobrze.
A widziałeś, gdzie była zapięta?
No, zakancik. Dobrze była zapięta.
Hak bez zadziora, więc...
Ale co, ty miałeś jeden haczyk tam?
Tak. Jeden haczyk i bez zadziora. Trotce się nic nie stanie. Mnie boli głowa.
Ej, zaczep. O nie, lol. Byłem przekonany, że leci w drzewo.
<sighs> Mega giga lipa, nie? Straciłem całą chęć do łowienia. Wszystko. Troć. Kurna, moje życie się posypało w tak krótkim momencie, no. Taka chwila mała wystarczyła. A człowiek ze szczęśliwego zrobił się nieszczęśliwy. I to tak szczęśliwego, najszczęśliwszy człowiek na tym wyjeździe. Po prostu w momencie zacięcia. O, teraz to lipa. Słuchajcie, no nie nagrałem moim sprzętem. Nie nagrałem, bo też odwalił jakąś lipę. Tak musiało być. No nie powiem, mam dopiero dwadzieścia jeden lat. Na pewno jeszcze nie jedną troć w życiu zobaczę. Ale to zdecydowanie bardzo chciałem widzieć bliżej niż było mi dane. Zadowolona, wygrała walkę. Raz tak, raz owak. Ja pintafole. Ja pintafole.